Cześć, chciałbym Wam dzisiaj pokazać akordy, które odkrył pianista Kenny Barron. To są akordy undecymowe, czyli w których mamy undecymę. Undecyma to w cyfrach jedenastka i na przykład akord d-moll jedenaście, c-moll jedenaście, a-moll jedenaście i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam. Akordy te mogą posłużyć do wzbogacenia naszego akompaniamentu tam, gdzie są akordy molowe. Nie przesadzajmy, nie używajmy tego za często, ale czasami na pewno fajnie nam to urozmaici nasz akompaniament.